Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj postanowiłam dla Was nagrać filmik pod tytułem dziesięć faktów o mnie, ponieważ takiego filmiku jeszcze nie było, a myślę, że e, warto by było e, poznać kilka, kilka takich informacji e, na mój temat, ze względu na to, że się po prostu spotykamy co jakiś czas w, w kolejnych filmikach. E, zacznijmy od tego, co mam dzisiaj na ustach, tak na szybko, jakbyście e, pytali. E, najpierw podkreśliłam e, tutaj łuk Kupidyna, tak? Łuk Kupidyna <laughs> bodajże, e, oraz dolną tutaj wargę e, taką kredką do ust brązową. Kupiłam ją na, e, w internecie z Golden Rose, to jest w ogóle kolorek dwieście jedenaście. Kupiłam ją przez internet tak, że e, nie widziałam dokładnie, jaki to jest kolor i jak się okazało, jest strasznie brązowy, jak możecie zobaczyć. Ale jak delikatnie e, pomaluję e, usta tą kredką, to ten efekt nie jest taki ciemny. Tutaj możecie zerknąć. I po podkreśleniu tutaj ust, dosłownie delikatnie, yy, użyłam takiego błyszczyka, troszeczkę podobny kolor, to jest nie, nie to, tutaj w opakowaniu wygląda na taki róż, brąz. W każdym razie jest naprawdę śliczny, bardzo delikatny, to jest firma Glazel, mam tylko jeden błyszczyk z ich firmy, yy, trójeczka. Powiem wam, że tak jak cienie kiedyś miałam, e, miałam okazję, bo nie powiem, że miałam przyjemność, miałam okazję ich używać, to nie podobały mi się pod tym względem, że są mało napigmentowane. No przynajmniej tak, tak mi się wydaje. Także mm, nie będę rekomendować jakoś bardzo, ale tak jak mówię, ten błyszczyk ma kolor świetny. Już wam pokazuję na swatchu. Coś takiego. Także jak szuk- szukacie takiego delikatnego błyszczyku, Glazel, nie wiem, czy to jest rodzaj błyszczyka Diamond Cocktail, kolorek trzy. Przechodząc do faktów, o których, które chciałam wam dzisiaj przedstawić. Spisałam sobie trochę na kartce kilka, kilka z nich, żeby, że tak powiem, bazować na tym, co bym chciała wam powiedzieć, także trochę będę zerkać w bok. Tak zaczynając, ja dalej się uczę. Studiuję międzynarodowe stosunki gospodarcze. Jest to kierunek kompletnie nie w moim stylu, bo wolę takie kwestie kosmetyczne, modowe, także ekonomia i, i te sprawy dla mnie to jest magia troszeczkę, aczkolwiek powiem wam, że kierunek dość ciekawy. Wiadomo, są kierunki, są przedmioty, które po prostu nie za bardzo mi odpowiadały, ale ogólnie naprawdę myślę, że spoko, bo mam świetną grupę na studiach, także to jest największy plus całych moich studiów. Niektóre przedmioty również są bardzo ciekawe, bardzo przydatne, zarówno jeżeli chodzi o prowadzenie działalności, jak i codzienne takie, e, takie kwestie, także myślę, że mimo wszystko kierunek mi się naprawdę przyda. E, kolejna ciekawostka na mój temat. Kocham zwierzęta. Sama mam trzy, trójkę zwierzaków, e, dwa psy i kota. Jeden piesek to labrador, mam taką szesnastoletnią jeszcze suczkę malutką, no i rudego kota, który wygląda praktycznie jak Garfield. Ja zwierzęta uwielbiam, e, oczywiście za wyjątkiem robaków, pająków, owadów, bo mnie to po prostu brzydzi. Także jeżeli chodzi o psy, koty, chomiki, tak, chomika też ma mój chłopak właściwie, tylko że no ja go zmusiłam jakby do kupna tego chomiczka, ale słuchajcie, nie rozpaczał z tego powodu. Myślę, że jest bardzo zadowolony. To jest nasz drugi chomiczek, także, także fajnie.
No ja chomika niestety u siebie w domu mieć nie mogę, ze względu na kota, który zabija zające, ptaki, myszy, padalce, wszystko praktycznie, także no niestety. Także tak jak mówię, ja zwierzęta uwielbiam, moi, e, e, moi e, teściowie śmieją się ze mnie zawsze, że po prostu ja jak zobaczę jakąś myszkę, to czy, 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 czy jakieś inne zwierzątko, e, czy kotka jakiegoś idącego samotnie ulicą, to po prostu od razu reaguję e, radością na jego widok, ale to wiadomo, w granicach umiaru. E, kolejna rzecz na mój temat. Jak już wiecie, ja się zajmuję paznokciami, wizażem, e, modą się nie zajmuję, ale modę, modę uwielbiam, zajmowałam się nią wcześniej, także po prostu to są moje takie koniki, że tak powiem. Wiadomo, cały czas się szkolę, cały, cały czas się uczę w, w tym kierunku i, i po prostu dla mnie to jest bajka. Cały mój świat, że tak powiem. Dlatego też mówię, że mój kierunek studiów jest kompletnie nieadekwatny do tego, co, co kocham po prostu, co, co uwielbiam na co dzień. Poza tym jestem ogromnym mieszczuchem. Ja po prostu miasto uwielbiam za jego tętniące, za to, że jest tętniące życiem, za to, że po prostu jest tam mnóstwo możliwości, za to, że tam jest mnóstwo sklepów, eventów, imprez. Dla mnie to po prostu bajka. Akurat teraz mieszkam na wsi z rodzicami, także wcześniej mieszkałam w mieście, także mam też taki mały przeskok. Powiem że wam, że nie przeszkadza mi to z wiekiem, że mieszkam na wsi, bo jest fajnie, spokojnie, e, przeważnie cicho. Ale tak jak mówię, ja jestem mieszczuch e, z natury, także miasto dla mnie to jest po prostu dom. I dlatego też jestem fanką, jestem zakochana po prostu w Londynie. Ja w Londynie byłam w ciągu ostatnich pięciu lat co roku, także byłam w Londynie już pięć razy. Ja Londyn kocham, ubóstwiam nad życie. Jest to piękne miasto, mimo swojej, e, swojej po prostu mm, gęstości zaludnienia, <laughs> jakby to określić. Mimo że tam jest mnóstwo ludzi, jest mnóstwo kultur, mi się to podoba. Wiadomo, ja jestem osobą tolerancyjną, ale są granice oczywiście. E, i, i, i no nie zawsze czuję się w pewnych sytuacjach tam komfortowo, ale tak to naprawdę, ja to miasto, tak jak mówię, uwielbiam za to, że ma tyle możliwości, tam jest po prostu tyle e, opcji, no nie wiem, na wszystko praktycznie, nie wiem, kto był, to wie. W Londynie można się zakochać, ja uwielbiam te, te takie uliczki jakby, e, gdzie możemy po prostu zobaczyć takie brukowane domy e, z białymi oknami. Dla mnie to jest bajka, naprawdę bajka. Moja, byłam raz właśnie ostatnio w październiku z moją mamą e, w Londynie, albo wrzesień to był? Nie wiem, ja mam naprawdę słabą pamięć, co dodać. Byłam z moją mamą w Londynie i myślałam, że się jej nie spodoba do końca, bo ona jest taki typowy domownik, ona po prostu domek na wsi. Dla niej to mógłby być cały w ogóle też z czerwonej cegły yy, domek totalnie odgrodzony od, od innych ludzi.
I, i naprawdę o dziwo, o dziwo jej się Londyn spodobał, za, za, również za architekturę, bo moja mama jest projektantką wnętrz zawodu i naprawdę byłam naprawdę radosna, że tak powiem, ucieszyło mnie to strasznie, że, że, że nie tylko ja jestem, że tak powiem, w nim zakochana, może moja mama nie jest do końca zakochana, ale jej się naprawdę bardzo spodobało. Dobrze, nie przyciągajmy już tego londyńskiego tematu. Eee, co kolejna rzecz, która, że tak powiem, mnie charakteryzuje. Ja uwielbiam ludzi ambitnych. Sama, że tak powiem, czasami mam dołki, czasami mam wzloty, że tak powiem, i upadki. Po prostu u mnie to jest naprawdę różnie. Ale na co dzień uwielbiam się otaczać ludźmi ambitnymi, mającymi jakiś cel w życiu, mającymi jakieś, um, nie wiem, jakieś hobby, coś po prostu, do czego dążą, tak? Bo dla mnie tacy ludzie są bardzo motywujący i po prostu ich podziwiam. Także dla mnie to jest naprawdę bardzo ważne, żeby się takimi ludźmi otaczać. Jak takimi się nie otaczam, to staram się ich, może nie, że zmienić, ale staram się ich motywować do działania, także nie wiem, mam nadzieję, że mi się udaje. E, także adekwatnie do tego e, ja uwielbiam się rozwijać, uwielbiam się szkolić, uwielbiam chodzić na jakieś e, kursy, na jakieś wykłady. Tak jak wczoraj byłam na wykładzie Łukasza Jakubiaka, naprawdę świetny chłopak, to po prostu co on opowiadał, co na, wyprawiał w życiu, to po prostu mi się w głowie nie mieści. Ja nie jestem do końca osobą kreatywną, chociaż się staram, ale te jego akcje, te sytuacje, te plany, te kombinowanie dla mnie naprawdę, ja, ja podziwiam po prostu takich ludzi, bo no bo ja akurat niestety nie mam takich zdolności, także naprawdę zawsze staram się jak mogę, ale niestety niekoniecznie mi to wychodzi, dlatego też staram się chodzić na takie wykłady, na takie inspirujące wydarzenia, gdzie możemy troszeczkę zaczerpnąć wiedzy od tych właśnie ludzi. Tak, mój aparacik akurat skończył mu się limit, jeżeli chodzi o filmik, także musiałam rozpocząć kolejną jakby część. E, co jeszcze chcę Wam koniecznie powiedzieć? Ja uwielbiam rzęsy, ja uwielbiam e, mieć, że tak powiem, zagęszczone, piękne, długie rzęsy. Swoje naturalne mam krótkie, e, no nie że rzadkie, ale no wrażenie na pewno nie robią na nikim, zwłaszcza na mnie. E, także ja uwielbiam mieć zagęszczone rzęsy. Ja rzęs... Muszę trochę hałasować. Ja rzęs nie zagęszczam metodą jeden do jeden. Tak, oczywiście mój telefon musiał mi przerwać. Jak nie aparat, to telefon. <laughs> Także, tak jak Wam mówiłam, ja rzęs niestety nie zagęszczam metodą jeden do jeden. Zresztą bałabym się troszeczkę, że mi powypadają, mimo że są już wystarczająco um, krótkie i tak dalej. Dlatego czasami, jak mam jakieś fajne okazje, na których chcę um, wyglądać ładnie, to używam takich kępek.
To jest naprawdę świetna sprawa. Takie pudełeczko około kosztuje piętnaście złotych. To są akurat w, to jest akurat długości medium, ale ja kupuję również short, żeby po prostu efekt był bardzo naturalny. Mi się, mi się strasznie podoba to, że po prostu jak e, mam takie kępki, one się potrzeba, one się e, potrafią trzymać nawet kilka dni e, na dobrym kleju. Ja akurat używam ten z Duo. Już Wam pokazuję. Śmierdzi zdechłą rybą. Nie wiem czym. Naprawdę, rybą ewidentnie. Ale jest genialny. Ja mam ten różowy, to jest po prostu on zastyga i jest taka czarna guma później z niego, także e, ściąga się ok, e, rzęs naszych naturalnych za bardzo nie, nie, nie urywa, że tak powiem, nie uszkadza, także jest ok. Wiadomo, czasami się, czasami jakaś się tam może zdarzyć. Także ja uwielbiam ten efekt, gdy po prostu e, przez kilka dni mogę chodzić w tych rzęsach i po, zaraz po przebudzeniu wystarczy, że nałożę podkład, puder, bronzer i ja mogę wyjść z domu, tak? Bo rzęsy nadają taki genialny efekt, że Jezu, ja jestem w nich po prostu zakochana w tym efekcie, jak oko wygląda. Dla mnie jest naprawdę totalna bajka. Um, Kolejna, kolejna rzecz, o której Wam chciałam powiedzieć, w sumie taka trochę śmieszna, to jest takie moje wspomnienie z dzieciństwa. Ja od, od dzieciństwa praktycznie byłam, e, tak w dzieciństwie właściwie, bo później przestałam, byłam blogerką. Tak, e, te blogi, nie wiem, czy wy też mieliście coś takiego, że, że w dzieciństwie po prostu zakładaliście sobie blogi? Ja miałam chyba ze trzy blogi o jakichś też pieskach czy coś. No to takie głupoty tam pisałam, pamiętam raz z przyjaciółką spędziłam razem Sylwestra i e, rano po prostu wiadomo, zostały nam tam z imprezy jakieś tam balony. No i na blogu napisałam, że po prostu siedziałyśmy w łóżku i bawiłyśmy się balonami. Co po kilku latach, jak przeczytałam, wydało się takie dość dziwne. Wiadomo, że dzieci nie myślą e, dwuznacznie, ale, ale po kilku latach troszeczkę dziwnie to brzmiało jak, brzmiało jak dla mnie. Także no, na moim, na moich blogach znajdowały się różne rzeczy, e, dla mnie trochę kompromitujące, dlatego cieszę się, że serwis już e, automatycznie ze względu na brak mojej aktywności e, te blogi usunął. Chociaż z drugiej strony czasami warto byłoby się pośmiać z takich <laughs> rzeczy, które po prostu w dzieciństwie robiliśmy. Jakiś czas temu znowu założyłam bloga. No jakoś tak powiem Wam, że nie mam do tego ręki, nie wiem, może znowu spróbuję, bo ten ostatni mój blog jakoś tak umarł śmiercią naturalną. Także nie wiem, muszę go w ogóle usunąć, bo po prostu no, jest tam parę ciekawych postów, wpisów, ale myślę, że, że nie na tyle, żeby Wam go polecić, także niestety. Poza tym, co jeszcze? Uwielbiam urządzać swój pokój. Ja po prostu, ja najchętniej już bym się wyprowadziła od rodziców, żebym miała swój domek, który bym mogła w całości samodzielnie urządzić, bo ja to kocham. E, wiadomo, że nie, nie jest to może szczyt, e, że tak powiem, e, profesjonalizmu, ale mam swój gust, wiem, co mi się podoba. Myślę, że, że, że mam całkiem spoko styl, także wiadomo, zależy od, od gustu. E, jeżeli chcecie zobaczyć, co mi się mniej więcej podoba, jakiego typu gadżety do pokoju, koniecznie zobaczcie mój filmik z dekoracjami do pokoju. Jest tam parę takich e, takich fajnych rzeczy, które mogą e, którejś z Was po prostu wpaść w oko. Także, tak jak mówię, ja uwielbiam urządzać, uwielbiam dekorować, uwielbiam e, coś zmieniać. Znowu mój chłopak uwielbia przemeblowywać pokój. Także myślę, że się w pewnym stopniu uzupełniamy, tak? Ja go dekoruję, on go y, przemeblowuje. Także <laughs> gdzieś tam y, jest ta kompatybilność, jakby to określić. Dobra, kochani, ja już nie będę przedłużyć. Myślę, że ten filmik i tak będzie trwał y, dość długo, jak na, jak na mnie, bo ja zazwyczaj y, filmiki nagrywam dość szybko, także ostatnio coś się naprawdę rozgadałam i, i, i dość szybko, się dość szybko, dość długo mi to zajmuje. Także kochani, ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jak tak, to koniecznie zostawcie kciuka na, na dole. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Wreszcie mi się udało ten, powiedzieć to słowo bez, bez problemu, także super. E, no i co? No i do zobaczenia wkrótce. Buziaki. Pa!